Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. W tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie, ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle. Wtem harcerz idzie zwolna, stokrotko, witam cię, twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie? Stokrotka się zgodziła i poszli w ciemny las, a harcerz taki gapa, że aż pokrzywy wlazł. A harcerz taki gapa, że aż w pokrzywy wlazł po pas, po pas. A ona, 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 cóż biedna robić ma? Nad gapą pochylona i śmieje się, ha, ha. Nad gapą pochylona i śmieje się, ha, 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 ha. Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj.